Amerykańskiego scenariusza w Kalwarii Zebrzydowskiej nie będzie. Gmina ma pieniądze na wypłaty dla urzędników i innych pracowników samorządowych. Przez moment wydawało się jednak, że może być inaczej, bo radni nie zgodzili się na zaciągnięcie kolejnego kredytu. Na rok przed wyborami atmosfera w Kalwarii Zebrzydowskiej gęstnieje. A gdzie dwa obozy polityczne się kłócą, mieszkańcy zabrali się do budowy społeczeństwa obywatelskiego. Iwona Sitnik-Kornecka, witam i zapraszam na program Region Ludzie, Sprawy, Opinie.
Głosowanie nad 6-milionową pożyczką dla gminy było jednym z niewielu na sesji, które podzieliło radnych. Rada nie kredyt. Pieniądze są potrzebne, by zapłacić za termomodernizację szkół oraz budowę hali sportowej. Radni, którzy tak diametralnie zmienili zdanie, chcą pokazać, że nie są odpowiedzialni za zadłużanie miasta.
Zaciągając w takiej wysokości kredyt, mamy już bardzo ograniczoną zdolność do zaciągania kredytów w przyszłych latach.
Mówią, że kredyt może być mniejszy, jeśli ograniczy się wydatki. Burmistrz woli inwestować, bo uważa, że lepszego momentu nie będzie, ale zapewnia, że stabilność finansowa miasta nie jest zagrożona. 34. sesja była wyjątkowa nie tylko z powodu głosowania nad kredytem. Mieszkańcy znów mogli osobiście zadawać pytania radnym i burmistrzowi. O przywrócenie im tego przywileju walczyli 2 lata.
Chcę zapytać, czy pan burmistrz Stradomski ma zamiar się podać do dymisji i czy ma zamiar przeprosić obywateli za niespełnione obietnice wyborcze.
Pytanie padło, ale adresat go nie usłyszał. Burmistrz opuścił sesję wcześniej, ubolewając, że jego sprawozdania są umieszczane pod koniec porządku obrad i dlatego po długim posiedzeniu mało kto nimi się jeszcze interesuje.
W studiu goście programu Zbigniew Stradomski, burmistrz Kalwarii Zebrzydowskiej, Tadeusz Wilk, przewodniczący Rady Miejskiej w Kalwarii Zebrzydowskiej oraz Tomasz Baluś z inicjatywy §18, inicjatywy, która walczyła o prawo do tego, by mieszkańcy mogli zadawać pytania bezpośrednio samorządowcom.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Witam bardzo serdecznie. Państwa zapraszam rzecz jasna do aktywnego udziału w naszym programie. Czekamy na pytania, komentarze i potem będziemy je przekazywać naszym gościom. I zaczynamy ten program, panie burmistrzu, od pana. Dlaczego nie wysłuchał pan pytań mieszkańców i wyszedł z tej rady?
Każdy jest tylko człowiekiem i po 10 godzinach pracy, w momencie, kiedy sesja jest przekładana, jest organizowana w godzinach popołudniowych, trwa do późnych godzin wieczornych, każdy ma prawo do tego, aby być zmęczonym.
Ale musi pan przyznać, że mieszkańcy mogą się czuć zawiedzeni, a potem pana oponenci komentują, że jest pan cyniczny i no, z arogancją traktuje pan mieszkańców.
No nie sądzę, żeby burmistrz Kalwarii Zebrzydowskiej, obecny burmistrz, cynicznie podchodził do mieszkańców, dlatego że to właśnie w tym czasie teraz mieszkańcy nareszcie budują społeczeństwo obywatelskie, mają możliwość wypowiadania się, czego przykładem są choćby liczne pisma w trybie dostępu do informacji publicznej, na które na wszystkie odpowiadam, staram się odpowiedzieć. Poza tym to w tej kadencji dopiero powstała Rada Młodzieży, gdzie młodzież ma możliwość bezpośrednio się wypowiadać i uczyć się, jak funkcjonuje samorząd.
Jednym słowem mówi pan, że absolutnie nie ucieka pan przed mieszkańcami, nie blokuje pan tego powstawania społeczeństwa obywatelskiego, chociaż takie komentarze pojawiły się w różnych mediach, jak patrzy na to człowiek, który walczył przez 2 lata o to, by te pytania można było zadawać bezpośrednio. Pytania padły, ale adresata nie było.
Tak, jeszcze jedną rzecz chciałbym dodać, że to nie tylko ja walczyłem, to walczyli mieszkańcy. Mieszkańcy nas wspierali, wspierają nadal. Z tego miejsca chciałbym im właśnie serdecznie podziękować. To jest też nie tylko moja osoba, to jest także pan Jerzy Rojek, a także Rafał Łęczyński, którzy uczestniczyli od samego początku w inicjatywie.
No, mieszkańcy walczyli, uczestniczyli w inicjatywie także dlatego, że owszem, prawa takowego nie było, ale zwyczajowo takie pytania mogły być zadawane, no i potem się okazało, że nie można.
Nie można i rzeczywiście chcieliśmy doprowadzić do tego, ażeby to było sformalizowane na papierze, przedstawione na najważniejszym dokumencie, który jest w gminie, w statucie gminy. Dzięki tutaj współpracy z Radą Gminy, z panem przewodniczącym udało się to przeforsować. I z czego właśnie wczoraj mieszkańcy skorzystali. Tak jak pani redaktor podkreśliła, ubolewamy, że pan burmistrz opuścił to spotkanie. Głosy są mocniejsze, że pan burmistrz tych mieszkańców zlekceważył. To były długie 2 lata walki o to, abyśmy mogli zabierać głos na sesji.
Pani redaktor,
Czyli jednak, panie burmistrzu, mieszkańcy czują się zlekceważeni.
jeśli mógłbym dodać troszeczkę. Mieszkańcy, których tutaj reprezentuje pan Baluś, jest to grupa mieszkańców, która, przypomnę, Historia moja jako burmistrza jest dość krótka, ale przez ten czas zdarzyło się już dosyć wiele. Po 20 latach rządów jednej opcji znalazł się ktoś, kto zdołał mieszkańców zmobilizować. Dostałem 63% poparcia.
No ale to powód, żeby nie chcieć odpowiedzieć na pytania zadane w twarz?
Za chwilkę w tydzień ja nigdy się nie uchylałem od rozmów w twarz i od pytań.
A w takim razie, a na te pytania, które padły, bo rozumiem, że one zostały zaprotokołowane, czy odpowie pan na te pytania, które padły na sesji?
Oczywiście, natomiast pani redaktor, jeśli mówimy o pytaniach na sesji, to chciałbym przypomnieć, że to pan przewodniczący jest odpowiedzialny za prowadzenie sesji. I to jest cynizm właśnie polega na tym, że tutaj uwagi są kierowane w stosunku burmistrza, a nie w stosunku rady.
Panie przewodniczący, to pan jest cyniczny.
No jeśli tak pan burmistrz sądzi, no to ubolewam nad tym, ale wracając do tego, ja panu nie przerywałem, panie
No ale to, przepraszam, to pan
Dajmy odpowiedzieć.
burmistrzu, ja panu nie przerywałem i proszę, panie burmistrzu, o to, że są sesje, odbywają się o godzinie 13 w zasadzie w czwartki, to ustaliliśmy na początku kadencji, a godzina jest też dobra, bo mieszkańcy też się dopytywali i domagali tego, aby po przyjściu z pracy mogli jeszcze ewentualnie przyjść na sesję albo wcześniej się zwolnić z pracy, którzy chcą uczestniczyć, i dlatego między innymi te sesje są w godzinach popołudniowych.
Dajmy odpowiedzieć. Sam pan wywołał do odpowiedzi pana przewodniczącego.
W zasadzie nie popołudniowych, bo to jest o 13, to są godziny południowe. Natomiast co do pytania pani, czy cyniczne to jest, mnie się wydaje, że tak, że nie, bo tą sytuację, że sprawozdanie burmistrza jest przed wolnymi wnioskami, najważniejszą rzeczą na sesji to jest zatwierdzenie uchwał, które zostały przygotowane.
Znaczy ja tylko przekazałam stwierdzenie pana burmistrza.
I to jest kwintesencja sesji, które podejmuje te decyzje. Mniej ważne, ważne, każda uchwała jest ważna.
Czyli rozumiem, że pan chce powiedzieć, że to, w jaki sposób jest ułożony plan sesji, to nie jest kwestia pana antypatii, tylko
Ułożone i absolutnie. I wracając jeszcze do...
rytmu pracy.
Tak, oczywiście. I wracając, czy to jest długo, czy krótko, no trudno. Jest materiałów dużo. Tak jak wczoraj było 28 punktów, nad którymi trzeba było popracować. Nie mogliśmy niektórych rzeczy wyjaśnić na komisjach, bo pan burmistrz na komisję nie chodzi i w związku z tym musimy to dopytywać na sesjach i to się odbywa na sesjach.
Czyli znowu brak kontaktu, panie burmistrzu, to wraca ten temat.
Pani redaktor, chciałbym zaprotestować. Mianowicie nasza rada jest bardzo dziwną radą, tak to nazwę, Dlatego, że ma komisje, które różnią się tylko nazwą i osobami i członkami tych komisji. Natomiast o ile mi wiadomo, komisje tematyczne są po to, żeby rozpatrywać tematycznie projekty uchwał.
Czyli dlatego pan nie chodzi na te komisje?
Jest to strata czasu, tak, jest to strata czasu, ponieważ te same komisje debatują, pracują 3 dni nad tymi samymi uchwałami. I nie potrafią konkretnych wniosków wypracować, czego przykładem była chociażby sesja absolutoryjna, gdzie mimo wypracowanych wniosków decyzja Rady i tak była inna.
To jest strata czasu. To był konkretny zarzut, dajmy odpowiedzieć i potem jeszcze wrócimy do tego społeczeństwa obywatelskiego.
No, nie jest prawdą, aby komisje były niepotrzebne. To przewiduje statut i komisje stałe pracują nad każdym jednym materiałem, który do Rady spłynie. Tutaj jeszcze biorąc to pod uwagę, mówimy o kontakcie mieszkańców z burmistrzem. Jeśli do tej pory tego kontaktu nie było na sesji, była cały czas mowa, żeby mieszkańcy uczestniczyli w komisjach. W związku z tym, że widzą, że pan burmistrz na komisję nie przychodzi, no to domagali się i ta inicjatywa tutaj została poparta przez Radę, żeby można było uczestniczyć, żeby pan burmistrz był. Natomiast czy pan burmistrz twierdzi, że to jest zbyteczne, no ale przepisy przewidują inaczej i to jest nie zmarnowanie czasu, tylko to jest praca nad każdą jedną uchwałą dogłębnie. Nieraz jest nawet tak, że komisja, czy jedna, czy nawet dwie, nie podejmą w danym temacie, bo trzeba pewne sprawy jeszcze wyjaśnić na sesji.
Wróćmy do mieszkańców. Ja jeszcze też pana, panie przewodniczący, chciałam zapytać, bo oczywiście z jednej strony to jest dobrze, że mieszkańcy chcą patrzeć na ręce radnym, ale z drugiej strony można zadać takie pytanie, skoro mieszkańcy chcą bardziej sprawdzać sami pracę czy burmistrza, czy też radnych, no to znaczy, że z tych radnych są niezadowoleni, no to znaczy, że wybrali sobie złych radnych.
Panie redaktor, proszę Państwa, no nie wiem, może i tak myślą, może niektórzy radni nie spełniają oczekiwań, a to, żeby mieszkańcy zabierali głos, to przekonała mnie wczoraj ta pierwsza sesja, gdzie usłyszeliśmy dwa przypadki takie, o których żeśmy nie wiedzieli i trzeba, to znaczy się odnośnie starszej, tak, odnośnie starszej pani, która tam dostała mieszkanie i nie można, bezsilna jest w domaganiu się jakichś warunków do mieszkania.
Na przykład? Czyli co to były za pytania? Czyli coś, na co wy jako radni nie zwróciliście uwagi.
I drugi przypadek jest, że chodzi o budowę chodnika, co pieniądze się przeznacza nieraz na takie rzeczy, które są niecelowe, natomiast czy chodnik, czy droga, czy oświetlenie, to jest podstawowa rzecz, która powinna być wykonywana przez Urząd.
Przez urząd. Czyli mieszkańcy, jak rozumiem, są na Radzie potrzebni, żeby mogli wyrażać swoją opinię, ale ja jeszcze raz powtórzę to pytanie, ale to w takim razie znaczy, że radni są nieskuteczni, no bo jeżeli mieszkańcy chcą jakby włączać się w tę pracę, to po co im radni, których wybrali, którzy powinni ich reprezentować?
Może też to w ten sposób wygląda, że mieszkańcy sami wiedzą, co tak naprawdę ich boli i nie mają kontaktu z radnymi. Tego nie wiem. Natomiast rzeczywiście
No czyli drobna, negatywna ocena pracy radnych może w tej inicjatywie społecznej być.
być może to jest efekt tego rzeczywiście, że mieszkańcy chcą autentycznie brać sprawy w swoje ręce. To przykład wczorajszej sesji był pięknym przykładem. Przykładem społeczeństwa obywatelskiego, gdzie na poprzednie sesje chodziło po 2, 3, 4, 5 mieszkańców. Wczoraj tych mieszkańców było 3-4 razy więcej i też pojawiło się 10 pytań, więc to nie jest przypadek. Budujemy społeczeństwo obywatelskie w Kalwarii już od 5 lat. Efekty tego są widoczne. Inicjatywa Paragraf 18 i prawo głosu jest bardzo mocnym fundamentem w budowie tego społeczeństwa obywatelskiego. Ja myślę, że frekwencja, która będzie w przyszłym roku, chociaż pan burmistrz tutaj działał wręcz negatywnie na frekwencję, wspominając ostatnie referendum, będzie wysoka. To pan burmistrz wzywał do bojkotu wyboru, a my wzywamy wręcz odwrotnie.
Mówimy o referendum.
Mówimy o referendum. A teraz ja mówię o czymś takim rzeczywiście, że mieszkańcy mają prawo głosu nie tylko raz na 4 lata, mają to prawo głosu kilka razy, kilkanaście razy więcej.
Bo nawet jeżeli to są mieszkańcy, którzy są przeciwnikami, to może warto wysłuchiwać ich pytania, skoro właśnie wywalczyli sobie punkt w statucie Rady, że mogą przyjść i zadać panu to pytanie na sesji.
Pani redaktor, ja się bardzo cieszę, naprawdę szczerze się cieszę, że mieszkańcy mają prawo głosu. Ale chciałbym przypomnieć, że w
Ale tak jakoś nieaktywnie się pan cieszy, panie burmistrzu.
Polsce mamy demokrację przedstawicielską. I albo to szanujemy, albo nie. Albo radni, burmistrz są wybierani przez mieszkańców i otrzymują mandat.
Dziękuję bardzo.
Ja chciałbym przypomnieć, że taki mandat...
No i właśnie, przepraszam, bo pojawia się takie pytanie od widzów, czy jest pan w takim razie przeciwnikiem społeczeństwa obywatelskiego?
Nie jestem przeciwnikiem społeczeństwa obywatelskiego, tylko musimy rozumieć, co to znaczy społeczeństwo obywatelskie.
A pana zdaniem, co to znaczy?
Moim zdaniem jest to społeczeństwo, gdzie obywatele w czynny sposób uczestniczą w życiu społecznym w ramach prawa, które sami określają. U nas to prawo, u nas to prawo jest określone.
Czyli raz na 4 lata.
Mają przedstawicieli i to KPA wyznacza sposób kontaktowania się z burmistrzem. Również ustawa o dostępie do informacji publicznej i to jest u nas realizowane. Jestem dostępny w urzędzie w każdy dzień, szczególnie w środy, ale w każdy dzień, jeżeli tylko jestem bezpośrednio w urzędzie, jestem do dyspozycji mieszkańców.
Czyli jest pan dostępny, ale na Radzie niechętnie.
Gdybym,
Tutaj muszę troszeczkę przyspieszać, bo
No ja bym to...
sekundkę jeszcze, jeśli można jeszcze tylko jedno dopowiedzenie.
kończy się nam program,
Mianowicie, to po pierwsze, rada, ja na radzie jestem gościem.
ale bardzo krótkie zdanie.
To radni obradują na radzie, a za porządek na radzie, na sesji rady odpowiada przewodniczący.
Ale rozumiem, że pan wraca do tego, że te pytania od mieszkańców pojawiły się za późno, bo gdyby się pojawiły wcześniej, to by pan na nie odpowiedział, tak?
Ale oczywiście, jeżeli,
Dobrze, to już wiemy. Pan kręcił głową z dezaprobatą w czasie wypowiedzi.
Tak, bo ta komunikatywność pana burmistrza z mieszkańcami to nie jest taka, jak pan burmistrz tutaj przedstawia, bo
ale to może mieszkańcy ocenią, mieszkańcy ocenią.
mamy, panie burmistrzu, ja panu nie przerywałem. Oczywiście. I nie jest taka, jak pan burmistrz tutaj przedstawia, bo słyszy się bardzo dużo często głosy, że nie ma odpowiedzi na pisma, które są skierowane do urzędu, że nie ma, że burmistrz nie chce przyjąć w urzędzie, czy pani wiceburmistrz.
Ale przepraszam,
I to nas skłoniło do tego, panie burmistrzu,
I tutaj widzę, że pan Tomasz Baluś kiwa głową, to znaczy, że faktycznie mieszkańcy potwierdzają te zarzuty.
jeśli by się tak, jeśli by się,
Jeśli władza mnie dopuści do głosu, to...
I jeszcze tylko chciałam zadać panu pytanie też od widzów, którzy pytają, czy za tą inicjatywą paragraf 18 nie kryją się niespełnione ambicje polityczne.
O kogo chodzi?
Do pana pytanie jest, bo od widza.
Nie, moje ambicje są takie. Ja jestem dziennikarzem obywatelskim i tutaj swoją rolę widzę.
Czy to jest...
I
Czy to nie jest wstęp do walki na przykład o fotel burmistrza później?
no ja myślę, że to nie tylko polityczne.
Ale dajmy odpowiedzieć.
pan burmistrz chyba lepiej wie ode mnie.
Tak, tak, tak.
A ja proszę, żeby pan odpowiedział.
Nie, moje miejsce jest jako dziennikarz obywatelski. Ja jestem bardzo blisko ludzi, ja słucham ludzi, ja o problemach piszę na portalu, zwracam burmistrzowi uwagę na pewne problemy. Panie burmistrzu, tak na koniec, bo będziemy kończyć. Symbolem pana kadencji jest to puste krzesło, które tutaj pan zostawił po sobie. I to jest odpowiedź na społeczeństwo obywatelskie.
Panie Baluś,
Rozumiem, że to jest zdjęcie wykonane na
To jest zdjęcie wykonane z wczorajszej sesji.
wczorajszej sesji, kiedy pana burmistrza nie było, gdy ludzie zadawali pytania.
nie wiem, kiedy robił pan to zdjęcie, natomiast ja i tak pana lubię i szanuję. Natomiast ambicje polityczne,
A czy na następnej sesji odpowie pan na pytania i wysłucha pan tych pytań,
ale oczywiście wszystkie pytania, które są,
które padną na żywo na sesji, czy wysłucha je pan osobiście?
ale chwileczkę, chwileczkę.
Odpowiedzmy na to pytanie, musimy kończyć program. Czy na następnej sesji wysłucha pan osobiście pytań, które...
Odpowiem na wszystkie interpelacje.
Na wszystkie interpelacje, czyli znowu nie wiadomo, czy wysłucha pan tych pytań osobiście i będziemy do tego tematu.
Ja szanuję prawo, odpowiem na wszystkie interpelacje.
ale niektóre rzeczy można by było załatwić już na sesji.
Ale
Nie trzeba by było pisemnie tego pisać, tych pisemnej odpowiedzi
Ale
no właśnie, bo ta odpowiedź znaczy,
udzielać, tylko można by to było załatwić na sesji.
sesja Rady Miejskiej, za to mi jest niestety wstyd również za Radę, ponieważ sesja Rady Miejskiej nie powinna być moim zdaniem manifestacją
Nie, rozumiem, że nie powinna być manifestacją, ale jeżeli jednak został wpisany taki punkt do statutu, no to wydaje mi się, że no można by przynajmniej spróbować wysłuchać tych pytań i dzisiaj tutaj skończmy naszą dyskusję.
Nie był.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy pięknie.
Zbigniew
Dziękuję.
Dziękuję.
Stradomski, burmistrz Kalwarii Zebrzydowskiej, Tadeusz Wilk, przewodniczący Rady Miejskiej w Kalwarii Zebrzydowskiej i Tomasz Baluś z inicjatywy Paragraf 18.
Dziękuję.
Dziękuję pięknie.
Iwona Sitnik-Konecka, to był program Region. Ludzie, sprawa, opinie. Dziękujemy, do zobaczenia.